No cześć. O czym chciałaś porozmawiać?
Przepraszam. Nie chciałam, żeby tak wyszło. Akurat dziś.
Hej, coś się stało?
Ja nie mogę cię już dłużej okłamywać. Mam kogoś.
Mm, no tak. Masz mnie. Jesteśmy razem już od roku. Oficjalnie.
Ale ja już nie chcę być z tobą, Tom. Musiałam ci to w końcu powiedzieć.
Żartujesz, prawda? No to wybrałaś moment. Gratulacje. Myślisz, że właśnie tak to się robi? Jesteś ze mną, a w następnym momencie teleportujesz się do kogoś innego? To jest ta twoja cała pieprzona miłość?
Teraz kocham kogoś innego. Przepraszam. Słuchaj, naprawdę nie chciałam mówić ci tego akurat dziś. Ale nie mogłam ci już dłużej okłamywać. Jack i ja.
Tak, więc Jack. To jak, długo już jesteście razem? Jakieś plany na przyszłość, imiona dzieci?
Proszę cię, nie kłóćmy się ten ostatni raz. Może jeszcze kiedyś się spotkamy? I będziemy z tego żartować?
Może ty będziesz z tego żartować. Ja do tego czasu już zniknę. W końcu zaczynam od dzisiaj, nie?
Tom!
O co chodzi z tym całym znikaniem? Przepraszam, nie przedstawiłam się. Jestem Phoebe. Słyszałam, jak pan powiedział, że niedługo zniknie i zaczyna od dzisiaj.
Gdzie twoi rodzice?
Ja nie bardzo wiem, jak można zniknąć.
To dość proste. Kiedy kończysz dwadzieścia lat, rozpoczyna się twój wyścig z czasem. Ludzie bez miłości po prostu znikają na twoich oczach. Przynajmniej kiedyś tak myślałem. Dziś już wiem, że są to tylko ludzie, którzy nie mają partnera. Jesteś samotna, znikasz. Rozpływasz się w powietrzu. Nie ma cię. Mam teorię, że ludzie zmieniają się wtedy w wiatr.
Czyli tak jakby umierają?
Odchodzą na zawsze. Możesz wcale nie kochać drugiej osoby, a z nią być i tym samym unikać znikania.
Skąd wiesz, ile zostało ci jeszcze czasu?
Całe czterdzieści osiem godzin, żeby znaleźć miłość.
Znajdzie pan?
Chyba wolę przekonać się, czy ludzie rzeczywiście mogą być wiatrem.
O, solenizancie! Wszystkiego najlepszego. Jesteś trochę za wcześnie, ale to nic nie szkodzi.
Spełnienia marzeń, Tom! No już, rozbieraj się i chodź do nas.
Rozmawiałem z Alice.
No i...
Powiedziała mi o wszystkim.
Nate, to nie twoja sprawa.
No trochę jednak moja. Wiesz, co się stanie za czterdzieści osiem godzin?
Tak, zniknę i mam to gdzieś.
Cała rodzina się o ciebie martwi.
Summer?
Summer Finn.
Wszystkiego najlepszego, Tom. Chyba nie zapomniałeś o starej znajomej, co?
Ciebie nie da się zapomnieć. Długo się nie widzieliśmy.
Wszystko ci opowiem, ale nie teraz. Za to ty musisz mi coś powiedzieć.
Tak?
Masz już tą wielką dziurę na plecach?
Co?
Podobno wyrasta każdemu po dwudziestce.
Ej, jak to? Jak to? <laughs> Summer, zawsze potrafiłaś mnie wkręcić.
Szampan!
Dzięki.
Za Toma!
Woo!
Proszę, stan gotówki bez zmian.
Mam nadzieję, że za miesiąc nie przyjdziesz na rata za kredyt, co?
A, no właśnie, bym zapomniał. Wziąłem drobną pożyczkę, ale niedużo i spłacisz raz, dwa.
<laughs> Żaden problem, służę pomocą.
To co u ciebie?
Wiesz, strata przyjaciela z dzieciństwa była dla mnie ogromnym ciosem. Ale po tym wszystkim, co się stało, musieliśmy wyjechać, nie zważając na żadne konsekwencje. Nigdy o tobie nie zapomniałam. Chciałam się odezwać, ale wiedziałam, że nie mogę.
Nienawidziłem cię wtedy. Od najbliższej mi osoby w życiu do nienawiści w ułamku sekundy.
Przepraszam.
Nie musisz. Już teraz zrozumiałem, że tak musiało być. Ale mam nadzieję, że u ciebie już wszystko w porządku.
Wiesz, dużo się ostatnio dzieje.
I wtedy do niej mówię: Pani Robinson, próbuje mnie pani uwieść, prawda? Summer!
Mogę cię o coś zapytać?
No pewnie.
Rozmawiałam wczoraj z Nate'em. Naprawdę chcesz zniknąć?
Dlatego tak naprawdę chciałaś się spotkać?
Nie, rozmawialiśmy po prostu. Nie chcę, żebyś tak skończył. Martwię się o ciebie.
Wiesz co, jeśli po to ta cała szopka, to możesz już skończyć grać.
Tylko pomyśl o tym, że oni naprawdę się o ciebie martwią. Ja jestem tylko znajomą z przeszłości. Co ja mogę zrobić? Nie wiem, co Nate sobie myślał. Przecież ja... <laughs>
Chodź, pokażę ci coś. Pamiętasz?
Nasze miejsce.
Cała ta presja na bycie z kimś, to tylko dlatego, żeby nie zniknąć. Kiedyś była...
Miłość?
Zniknęła.
Dość tych zmartwień, Tomcio. Dzisiaj wychodzę z przyjaciółmi. Czuj się zaproszony. Hej, co jest? Co robisz?
Chciałem się tylko trochę przewietrzyć.
Chodź.
Czemu mnie tu przyprowadziłaś?
Po prostu.
Słyszałaś kiedyś o skarpetkach Loka?
Nie słyszałam o nikogo w skarpetkach.
Lok zaproponował kiedyś taki problem. Jeśli w jego ulubionej skarpetce pojawi się dziura, to czy po naszyciu na tę dziurę łaty pozostanie ona tą samą skarpetką?
No.
A pozostanie nią po dwóch, trzech, albo kiedy będzie się składała wyłącznie z łat?
No, rozumiem. To trochę jak paradoks kota i kanapki posmarowanej masłem.
No, no właśnie.
O, tutaj jesteś. Idziemy tańczyć?
Tak, idziesz z nami?
Tak, zaraz przyjdę.
Dlaczego się do mnie nie odzywasz?
A dlaczego miałbym?
Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi, a przyjaciele tak nie robią.
Co mam ci powiedzieć?
Prawdę.
Zdałem sobie sprawę, że zacznę za tym tęsknić. Za tobą. Za spędzaniem czasu z tobą. Bo chciałem go coraz więcej i więcej. I już wiedziałem. Byłem pewny. Przyjaźń mi nie wystarczy. Z czasem utonę w tym po uszy, a ty mnie nie uratujesz. Ja będę oczekiwał czegoś więcej, a ty nie będziesz mogła mi tego dać.
Tom.
Poczekaj. O. Uznałem, że tak będzie lepiej. Zakończyć to dokładnie w tamtym momencie. Ty masz Jake'a, a ja swój plan znikania. Ale jeśli ktokolwiek mógłby mnie uratować, to byłabyś to tylko ty. Teraz jest już za późno. Zawsze było i zawsze będzie. Za późno. Zazdroszczę mu, wiesz.